Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
To, że jest to trafiony pomysł, to myślę, że świadczy dzisiejsza impreza, świadczy dzisiejsze Dni Talentu Akademii Młodych Orłów, które odbywają się co prawda po raz drugi, ale myślę, że frekwencją przebiją pierwszą edycję. Cieszymy się bardzo, że możemy dać możliwość rozwoju młodym zawodnikom, szczególnie tym, którzy nie są nigdzie zrzeszeni, nie grają na co dzień w klubach piłkarskich czy też akademiach, a mogą się rozwijać w tym, co lubią, kochają i przede wszystkim rozwijać się sportowo, ale też i pozasportowo.
Co dalej z tymi dziećmi? Może warto pomyśleć o stworzeniu dla nich warunków do treningów w gimnazjum i później w szkołach ponadgimnazjalnych, tak by nie zmarnować owoców pracy w AMO.
Oczywiście myślimy cały czas o dalszym rozwoju Akademii Młodych Orłów. Najpierw jednak musimy ustabilizować, przede wszystkim przygotować w perfekcyjny sposób działanie tej akademii, która tak naprawdę jest bardzo młoda w swoich działaniach i ona dopiero się rozwija. Myślę, że ten projekt ma możliwość rozwoju, ta furtka jest naprawdę bardzo szeroko otwarta i chcemy tą drogą podążyć. Natomiast, tak jak powtarzam, chcielibyśmy te 16 województw, które zapoczątkowały ten projekt, na tyle mocno ustabilizować, żeby ta podstawa, baza do dalszego rozwoju była jak najlepsza.
Czy nie warto pomyśleć o rozszerzeniu szkolenia w Akademii Młodych Orłów o zajęcia np. z fizjoterapeutą bądź dietetykiem? Wiadomo przecież, że zaszczepione w młodym wieku nawyki będą procentowały w przyszłości.
Przede wszystkim staramy się szkolić naszą kadrę trenerską, która właśnie, jeśli chodzi o wszechstronny rozwój młodego człowieka, jest przygotowywana. Staramy się, aby ten rozwój, tak jak powiedziałem, był nie tylko sportowy, nie tylko piłkarski, ale przede wszystkim wszechstronny ruchowo, ale też i pozasportowy, czyli to, o czym Pan właśnie wspomniał, czyli cały aspekt życia sportowego, sportowego stylu życia, no i też taka opieka medyczno-terapeutyczna, która na pewno w przyszłości będzie miała miejsce.
Jak pan oceni dzisiejsze testy i przygotowania chłopców, którzy przez ostatnie miesiące trenowali w AMO?
Na szczęście mam trochę szerszy pogląd, bo opiekuję się Akademią Młodych Orłów w Łomży od samego początku jej istnienia, więc wiem, jaki jest tutaj potencjał, wiem, ile można jeszcze zrobić i cieszę się bardzo, że te Dni Talentu pokazują duże zainteresowanie tym projektem i w porównaniu z pierwszą edycją, z rozpoczęciem w ogóle całego tego projektu, no to jest kolosalna różnica i cieszymy się, że to idzie w tą stronę.
Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.